Teraz będziemy nawiązać kontakt, wcielić się i stać się wersją siebie, która już żyje życiem swoich marzeń, takim życiem, które pragniesz mieć. Znajdź miejsce, w którym możesz się wygodnie położyć lub usiąść, odpocząć. Takie miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał przez kilka następnych minut. Usiądź wygodnie. Gdziekolwiek jesteś, weź głęboki wdech i wydech. Wdech, wydech. Jeszcze raz wdech i teraz zrób wydech i zacznij zagłębiać się w swoje ciało. Twoje myśli mają moc tworzenia Twojej rzeczywistości, tworzenia tego, co widzisz wokół siebie. Twoje myśli mają moc, aby Twoja wymarzona przyszłość była coraz bliżej Ciebie. Twoje myśli mają moc przyciągnięcia do siebie wszystkich marzeń, tak, że w pewnym momencie bardzo, bardzo szybko obudzisz się i zdasz sobie sprawę, że już żyjesz tymi marzeniami. Marzeniami, o których myślałaś od jakiegoś czasu. Rzeczywistością, która jeszcze nie tak dawno wydawała się wręcz niemożliwa do stworzenia. To takie proste jak odsunięcie zasłony na życie, którego pragniesz. Dlatego teraz chciałabym, żebyś wyobraziła, że przed tobą pojawia się dziesięć stopni.
To piękne schody, wykonane z naturalnych materiałów i nie wiesz, dokąd prowadzą, ale masz co do nich dobre przeczucie. Więc stawiasz pierwszy krok w dół i kiedy twoja stopa dotyka stopnia, możesz zobaczyć swoje stopy, usłyszeć je i poczuć, jak każdy krok prowadzi cię dalej i głębiej w stan relaksu. Robisz krok dziewiąty, ósmy, siódmy, szósty. Zostało jeszcze tylko pięć stopni. Wykonujesz krok piąty, czwarty, trzeci, drugi i jeden. Kiedy dotrzesz na dół schodów, przeniesiesz się do dnia ze swojego wymarzonego życia. Zatrzymujesz się i rozglądasz dookoła. Patrzysz na wszystkie detale, na światło, na kolory. Wdychasz zapachy. Czy coś smakuje? Czy słyszysz jakieś dźwięki? A może ktoś rozmawia? Po prostu daj sobie chwilę. Spojrzyj na to, gdzie jesteś i kto jest z tobą. Patrzysz w dół, co masz na sobie? I najważniejsze, jak się czujesz? Jesteś w miejscu, o którym zawsze marzyłeś, marzyłaś. A kiedy już tam jesteś, nie wydaje ci się to monumentalne. To po prostu wydaje się naturalne, normalne i oczekiwane.
Ponieważ przez cały ten czas wiedziałaś, że takie jest twoje przeznaczenie i oto jesteś z wymarzoną karierą, wymarzonym związkiem i wymarzoną sytuacją finansową. Pieniądze są po prostu łatwe. Pieniądze wpływają i wypływają. I wiesz, jak stworzyć ich więcej. Wiesz, na co lubisz wydawać. Wiesz, jakie rzeczy sprawiają ci radość i chciałbyś, chciałabyś mieć ich więcej w swoim życiu. Zawsze wiesz, jakie kroki podjąć. Zawsze znasz drogę, którą należy podążać, ponieważ kierujesz się intuicją. I od jakiegoś czasu czujesz, że im bliżej jesteś tej wersji siebie, tym łatwiejsza staje się każda decyzja, ponieważ poznałaś siebie głębiej, szanujesz swoje potrzeby i jesteś też przepełniona miłością i spokojem, których nigdy wcześniej nie czułaś w ten sposób. Ta miłość, pokój wypełniają całą przestrzeń Twojego serca. Nadaj to kolor. Może być w dowolnym kolorze, jaki wybierzesz. To jasne światło, które daje ciepło i mrowienie. I możesz poczuć, jak rozciąga się przez palce dłoni, szyję aż do czubka głowy, wzdłuż kręgosłupa, z tyłu bioder, w dół nóg, aż po koniuszki palców u stóp. Miłość i pokój to akceptacja tego, kim jesteś i skąd pochodzisz. I teraz możesz zobaczyć, że te wszystkie trudności miały swój sens. Wszystkie prowadziły do tej chwili. To jest Twoja droga, która doprowadziła Cię do miejsca, w którym jesteś dzisiaj. Do miejsca, gdzie masz wszystko, o czym kiedykolwiek marzyłeś, marzyłaś. I wiesz, że stać Cię na więcej. Będziesz nadal się rozwijać i stawać się lepszą, bardziej ekspansywną osobą. Dlatego, że taką podróż wybrałaś.
Aby być w ciągłym stanie zmian i rozwoju, ponieważ taka jest natura. To jest naturalny porządek rzeczy, że zawsze ewoluujemy, zawsze się zmieniamy. Rzeczy nigdy nie pozostają takie same. Oczekiwanie, że pozostaną takie same, to oczekiwanie, że będą działać w sposób sprzeczny z naturalnym porządkiem. Teraz też wiesz, że pieniądze to obfitość. To również naturalny porządek rzeczy, by być w stanie nadmiaru. Im bardziej staniesz się najprawdziwszą, najbardziej autentyczną wersją siebie, tym łatwiej będziesz przyciągnąć tą obfitość do swojego życia. Ponieważ pieniądze uwielbiają, gdy stawiasz granice. Pieniądze uwielbiają, gdy mówisz, tego chcę, na to zasługuję i na to się nie zgadzam. Pieniądze uwielbiają, gdy cenimy samych siebie. Pieniądze to tylko energia, a kiedy otwierasz się na stan przepełnienia, otworzysz się na nowe, kreatywne sposoby, by przyciągnąć wszystko, czego potrzebujesz, ponieważ zawsze jesteś wspierana, zawsze jesteś prowadzona i czujesz to wsparcie oraz przewodzącą siłę. Przede wszystkim wiesz, że zawsze możesz sama siebie wspierać i kierować, ponieważ jesteś najpotężniejszą siłą. Połączyłaś się ze swoją mocą i ta moc popchnęła cię naprzód, do miejsca, w którym teraz jesteś. To siła intencji i działania, moc uzdrawiania i moc dokonywania wyboru, aby postawić siebie na pierwszym miejscu. Wybór, aby postawić na siebie. Zrobić rzeczy, których inni ludzie nie chcą robić, ponieważ teraz wiesz, że aby mieć nadzwyczajne życie, jakie prowadzisz teraz, musiałaś robić rzeczy, na które inni ludzie nie byli gotowi. I gdy tam stoisz, gdy po prostu jesteś w tym pięknym życiu, po prostu pozwól mu w siebie wsiąknąć.
Czujesz to w swoim ciele. Dokładnie to uczucie, pozwól mu pozostawić odbicie w Twoim ciele. Jakie to uczucie, gdy to niesamowite życie marzeń jest Twoją rzeczywistością, kiedy to po prostu jest. Nie wymaga żadnej akcji ani planowania, po prostu istnieje. I pamiętasz, jakie to uczucie. Pozwalasz swojemu ciału zapamiętać to uczucie. Odczuwasz tę fizyczną otwartość, magnetyzm, moc, ale także miękkość i swobodę. Czujesz, jak wszystko w tobie po prostu płynie, podobnie jak wszystko na zewnątrz. Wszystko jest w ciągłym stanie przepływu. Przepływ jest zmianą, a zmianą jest naturalnym porządkiem wszechświata. I witasz tę zmianę, ponieważ popycha cię ona do większego piękna, większej radości, większej miłości i większej swobody, ponieważ zasługujesz na to wszystko, ponieważ taki jest właśnie naturalny porządek wszechświata. Chciałabym, żebyś głęboko oddychając, po prostu wczuł, wczuła się w tę chwilę, abyś mógł, mogła przywołać ją w dowolnym momencie, abyś mógł, mogła powitać ją w dowolnym dniu, kiedykolwiek zajdzie potrzeba ponownego połączenia się z tą wizją. Ponieważ łączymy się ponownie poprzez nasze myśli, umysł, ale także nasze ciało. Twoje ciało czuje dokładnie to samo. To, co oznacza być tu i teraz. I jest w stanie to zapamiętać. Nie spiesz się. Wczuwaj się w każdą część swojego ciała. Nawet w twoją skórę, Twoje włosy, Twoje palce i paznokcie. W każdym ostatnim fragmencie pozwól mu zapamiętać, jakie to uczucie, jakie to emocje, kiedy przejawiają się w Twoim ciele, ślad, jaki pozostawiają, gdy ich doświadczasz. Ale przede wszystkim jest to miłość i spokój i obfitość, po prostu absolutna obfitość wszystkiego i łatwość wszystkiego. To cudowne uczucie i takie uzdrawiające. Zapamiętujesz wszystko, co musisz pamiętać. Zapominasz już o wszystkim, o czym powinnaś zapomnieć. Wszystko, co ci już nie służyło, to jest twoja gwiazda północna. Poczucie tego, jak wygląda to życie. Możesz pozostać tam tak długo, jak chcesz. Ale jeżeli jesteś gotowa, zapraszam cię do powrotu ze mną. Po schodach, z powrotem do tu i teraz, który istnieje dokładnie w tym samym czasie, co ten moment, którego właśnie doświadczyłaś. Ta wersja ciebie już istnieje tu i teraz. I kiedykolwiek będziesz potrzebować, kiedykolwiek zechcesz, możesz połączyć się z nią poprzez to uczucie, poprzez swoje myśli i poprzez to poczucie w swoim ciele. Jeśli więc jesteś gotowa wrócić, proszę wejdź z powrotem po tych pięknych schodach, które prowadzą do pięknego, jasnego światła. Krok jeden, dwa. To światło jest uzdrawiające, kojące i pełne miłości. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I weź jeszcze jeden głęboki oddech i gdy będziesz gotowy, gotowa, po prostu powoli otwórz oczy, zabierając to uczucie przy sobie przez cały dzień, pamiętając o tym odbiciu, pozwalając mu wypełnić twoje ciało tak często, jak tylko możesz.